Dość tego, wstawaj.
Co się dzieje? Chcesz mnie zaatakować?
O cholera. Cholera, zamknęli bramę. Hej, sprawdź, co chce ten typ przy bramie. Hej ty. Czego tu szukasz? Mam dostarczyć pewną informację waszemu dowódcy. Dobra, czekaj, otworzę bramę. Nieźle się tu urządzili.
To się chyba nigdy nie skończy.
To nie było zbyt mądre.
Skąd się tu wziąłeś? Przysłano mnie, abym sprawdził, jak wygląda sytuacja. Aha, więc chodźmy, zaprowadzę cię do naszego kapitana. Dobra, jesteśmy na miejscu, kapitan siedzi tam na ławce. A ty skąd się tu wziąłeś? Przysłali jedną osobę? Na Beliara dalej się nie utrzymamy, została garstka ludzi, a tu przysyłają jednego wojownika. Niech ich szlag, ale jak chcą przegrać, to ich sprawa. Ruszajmy, czas zaatakować. Ale ja, e, nie mogę, co? Może mi jeszcze powiesz, że nie jesteś wojownikiem, tylko zwiadowcą i nie pomożesz nam w walce? No, no właśnie tak, nie mogę wam pomóc, ale będę obserwował pole walki, aby zdać raport. Niech ich kurwa szlag, chodźmy. Hej ty. Przejmiesz dowództwo pod moją nieobecność. Wstawać. Jesteśmy gotowi do ataku. Mamy małą przewagę liczby wojsk. Jakie są rozkazy? Przygotuj ludzi do walki i zaatakujcie wszystkimi siłami. Ja muszę wracać, bo te matoły beze mnie nie dają se rady. Tak jest. Jak wygląda sytuacja? Przed chwilą przyszło dodatkowych pięciu strażników. Coś się szykuje, powiadom szefa. Szefie, coś się szykuje. Najemnicy orków przygotowują się do ataku. Wyślij kogoś do kapitana Franco i powiedz, że potrzebujemy posiłków. Dobra, teraz do ataku. Atakują do broni.
Kapitanie, miałeś dostarczyć mikstury lecznicze magowi Korista, aby uratować życie Markusowi. Tak, ale atak najemników orków pokrzyżował nasze plany. Podczas jednego z ataków zostały skradzione mikstury. Musimy coś wymyślić, aby je odzyskać. Nie mam pojęcia, jak moglibyśmy je odzyskać, ale spróbuję coś wymyślić. Wracam na posterunek. Dobrze, zatem spotkamy się na wieczornej naradzie. Panie, zostaliśmy ponownie zaatakowani. Utraciliśmy północną część obozu. Jakie są dalsze rozkazy? Niech to szlag, tak to nigdy tej wojny nie wygramy, trzeba zacząć działać. Musimy zaproponować najlepiej wyszkolonym w walce więźniom, aby stanęli po naszej stronie. Co? Chcesz dać więźniom broń i wypuścić ich na wolność? Tak, nie mamy wyboru, musimy zaryzykować. Niedawno do kolonii trafił jakiś generał królewski, może on zechce nam pomóc. Dobra, dość tej gadki, ruszajmy, liczy się każda sekunda.